Tczewski ratusz chce tchnąć ducha w tutejszą starówkę. Po inwestycyjnych działaniach rewitalizacyjnych przyszedł czas na pomysły, które sprawią, że tczewianie będą chętnie odwiedzać tę część miasta, a z witryn i wystaw znikną tabliczki do wynajęcia. Zaczątkiem do tego ma stać się zrewitalizowana kamieniczka. Chodzi o projekt Mickiewicza osiemnaście od nowa. Urzędnicy czekają na ciekawe pomysły na zagospodarowanie lokalu, który ma stać się atrakcyjnym miejscem dla mieszkańców Starego Miasta i całego Tczewa. Na początek zwycięzca konkursu podpisze umowę na trzy lata, a przez cały jej czas nie będzie musiał płacić za użytkowanie ponad dwustumetrowego lokalu, nie licząc opłat za media.
Wpadliśmy na taki pomysł, żeby w ramach rozbudowy sfery usługowej na Starym Mieście, ożywienia tego Starego Miasta, nie robić po prostu zwykłego przetargu na, na cenę, tylko zaproponować taki nietypowy przetarg na pomysł, gdzie lokal będzie oddany bez czynszu, oczywiście wygrywający będzie płacił opłaty za media, natomiast liczyć się będzie pomysł. Pomysł, który przyciągnie ludzi do tego lokalu, pomysł, który spowoduje, że ten fragment Starego Miasta będzie atrakcyjny. Liczymy na to, że pojawią się ciekawe pomysły, ciekawe propozycje i jeżeli tak będzie, to będziemy się starali takie lokale właśnie wynajmować częściej niż tylko przy Mickiewicza osiemnaście.
Ratusz rozpoczął również przygotowania do wdrożenia całościowego programu, który ożywiłby Stare Miasto. Chodzi o ściągnięcie w to miejsce podmiotów oferujących między innymi atrakcyjną działalność usługową. Pomysłem jest zwolnienie z części podatku od nieruchomości w wypadku, jeśli przedsiębiorca prowadzi prorozwojową działalność. Takie rozwiązanie musi jednak zaakceptować Urząd Ochrony Konsumentów i Konkurencji, bowiem byłaby to pomoc publiczna.
Zastanawiamy się od paru miesięcy, jak zrobić, żeby ożywić Stare Miasto, żeby to nie było tak, że tam są same ciucholandy i, i praktycznie nie ma, nie ma żadnego powodu dla mieszkańców spoza tego rejonu, żeby tam przyjechali i spędzali czas. Jest taki pomysł, żeby zwolnić z podatku od nieruchomości lokale użytkowe, które będą prowadziły działalność, które w naszym uznaniu będą takimi centrami przyciągającymi mieszkańców. Wydaje się, że na początek taką, takim rodzajem działalności to może być gastronomia, czy bary, restauracje, pizzernie, tego typu rzeczy, bo to powoduje, że ludzie chcąc zjeść na pewno przyjdą na, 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 na Stare Miasto. I jeżeli tak by się stało, to takie zwolnienie z podatku po przeprowadzeniu wszelkich tam czynności formalno-prawnych, ponieważ jest to pomoc dla, dla, dla przedsiębiorców, Z punktu widzenia prawnego jest to dosyć skomplikowana procedura. Niemniej jednak sądzę, że będziemy w stanie zaproponować to od przyszłego roku.
Oferty na zagospodarowanie kamienicy przy ulicy Mickiewicza osiemnaście można składać do końca sierpnia. Więcej informacji można uzyskać w Wydziale Gospodarki Mieniem Komunalnym Urzędu Miasta. Dodajmy tylko, że zgodnie z oczekiwaniami urzędników produkty i usługi świadczone w tym miejscu powinny obejmować artykuły lub ofertę wysokiej jakości. Istotną część oferty powinny stanowić artykuły o charakterze lokalnym, tczewskim, służące promocji Tczewa, regionu, jego historii, tradycji i współczesności.